Witam na kanale Osiągalna Sylwetka. Z tej strony Rafał Ron. Na tym kanale rozmawiamy na temat treningu, diety, regeneracji i treningu mentalnego, od którego tak naprawdę wiele zależy. Dzisiaj chciałem porozmawiać na temat swoich takich patentów z treningu mentalnego, które pomagają mi w treningu na siłowni. I co ważne, trening mentalny dostępny dla zawodowych sportowców na wyższym poziomie się sprawdza tam bardzo dobrze. O tyle trening mentalny dla osób, które zaczynają swoją przygodę z siłownią, z treningiem, z dietą, jest również nie do przecenienia, ponieważ trening mentalny pomaga Ci wytrwać w diecie, wytrwać w trenowaniu, lepiej się regenerować, planować swój czas snu. Więc tutaj benefity są dla początkującego naprawdę bardzo duże i trening mentalny pomaga wdrożyć się w cały proces zdobywania, osiągania swojej sylwetki. Pierwszy taki patent mentalny, który stosuję na siłowni, oczywiście tutaj małe zastrzeżenie. To, co sprawdziło się u mnie, nie zawsze sprawdzi się u Was, ponieważ trening mentalny jest dosyć indywidualny. Dlatego na przykład, jeżeli stosujemy jakąś afirmację, to ta, którą Ty stosujesz, niekoniecznie musi sprawdzić się u mnie i odwrotnie, tak? Natomiast nie musi, ale może. Więc te moje patenty nie muszą, ale mogą w przełożeniu 1 do 1 również pomóc Tobie. I ja te patenty, ja je konstruowałem, ja je odkrywałem, stykając się z pewnymi trudnościami treningowymi. No każdy z nas ma jakieś takie trudności treningowe i to bez względu na to, ile ty ćwiczysz. Bo my ćwicząc latami, a ja ćwiczę latami, tylko przeszedłem z crossfitu do kulturystyki, ale ćwiczę latami, to zawsze się uczę czegoś nowego i od czasu do czasu pojawiają się problemy związane właśnie z, no problemy treningowe, ale związane właśnie często z kwestiami mentalnymi, które można rozwiązać. W związku z czym Pierwszy taki tip, ja go odkryłem podczas przysiadu, a to miało związek z tym, że miałem problem z przysiadem. A problem polegał na tym, że ja wychodząc już na trening danego dnia, powiedzmy w sobotę mam nogi, to zauważyłem, że nie mam takiej chęci do treningu. W sensie szedłem, bo ja zawsze chodzę, więc jak robot automatycznie to się wykonuje, się idzie na siłownię, ale nie miałem takiego, że ale fajnie, że idę na trening. Tej radości mi brakowało. I tak było od kilku treningów. I myślę, co jest? I w końcu doszło do tego, że jednak coś jest nie tak z przysiadem, ale w sensie mentalnym. Że ja się za mocno za mocno odczuwam presję. Bo jak sobie rano wstaję i myślę, dzisiaj trening nóg, ojeju, znowu ten ciężar będzie mnie gniótł, a muszę wykonać założenia treningowe i tworzy się presja, tak? I muszę jeszcze, powiedzmy, dodać trochę ciężaru, tak? I tworzy się ta cała presja. W związku z czym pomyślałem sobie, nie, tak być nie może, ja muszę to jakoś rozwiązać. I wpadłem na bardzo fajny pomysł, który się sprawdził. Otóż, teraz będę dawał przykład. To wyglądało tak. Miałem 8 powtórzeń. Robiłem 8 powtórzeń pełnych przysiadu. I wiedziałem, że 8 zrobię. O 9 trzeba zawalczyć, ale 8 jest pewne. Więc robiłem tak. 2 odrzuciłem jako takie 2 mega hipertroficzne, więc zostało mi 6. To te 6, myślę sobie, no to jest łatwizna. 6 to ja sobie przejdę cyk, cyk, cyk i jest zrobione, tak? To nieważne, nawet z zamkniętymi oczami zrobię 6 powtórzeń. To mnie nie gniecie, te 6, tak? Czyli no, dam radę. Już mentalnie mi się coś zaczęło odblokowywać. Aha, czyli zrobię sobie 6 powtórzeń na spokojnie. Nie ma problemu. 2 mi zostają, trzeba będzie powalczyć. I zrobiłem tak pierwszą taką serię roboczą i kiedy ją skończyłem, myślę, wow, to jest to. Bo ja zauważyłem, że podczas tych 6 powtórzeń ja potrafię, w cudzysłowie, bawić się tym ciężarem, w takim sensie, że mogę sobie go jeszcze bardziej kontrolować, bo wiem, że 6 wykonam na pewno, więc mogę se troszkę zwolnić, skupić się na dwójkach, na czwórkach, ogólnie na mięśniach, na tym całym ruchu, brać satysfakcję z tego ruchu w czasie rzeczywistym. I myślę, wow, to jest spoko, te 6 powtórzeń to jest taki fun. Nie? O 2 trzeba zawalczyć, o 7, 8 i jest dreszczyk emocji, a może 9 też mi się uda.
No i taką zmianą mentalną ja już potem chodziłem na kolejne treningi właśnie, że już jakby czułem tą radość, czułem ten dreszczyk, że co dzisiaj będzie, tak? Bo mam fajną zabawę w pierwszych powtórzeniach 6, to jest super. O dwa zawalczę, a może trzecie się uda jeszcze, te dziewiąte, może się jeszcze uda. I to się fajnie sprawdza, takie mentalne nastawienie w tych takich właśnie cięższych ćwiczeniach, jak właśnie martwy ciąg, przysiad, wiosłowania, wypychania. To się super sprawdza. Więc taki to był mój pierwszy fajny mentalny tip, który właśnie w tych cięższych ćwiczeniach sobie stosuję i stosuję do dziś. Drugi taki to jest podczas, ja go jakby sobie zrobiłem podczas wypychania na suwnicy, bo zauważyłem, że podczas treningu mam niechęć do wypychania na suwnicy. <clears throat> I myślę sobie tak, no coś trzeba z tym zrobić, bo tak nie może być. Ja nie mogę ćwiczyć, podchodzić do ćwiczenia z taką niechęcią, no bo to będzie zaniżać moje rezultaty. I sobie wypracowałem taki system. <clears throat> Robię sobie, jak już mam ciężar docelowy, gdzie powiedzmy robię 10-12 powtórzeń. Robię sobie 4-5 powtórzenia na początku i zatrzymuję się. Wtedy mój mózg otrzymuje informację. Znam ciężar, łatwo poszło, dam radę. Już mam to nastawienie. Łatwo poszło, dam radę, okej. Potem jest jeszcze problem z paleniem mięśniowym, bo wiadomo, na wypychaniu dochodzi do takiego właśnie palenia mięśniowego. I wtedy znowu robię serię taką przedroboczą już, że następna będzie robocza, ale już na ciężarze roboczym. I wtedy robię tak. Robię powiedzmy 8 powtórzeń, kiedy dochodzi do palenia mięśniowego, ale tylko kiedy dojdzie do palenia mięśniowego, robię stop. I wtedy mam informację do mózgu. Było palenie mięśniowe, ale dam radę więcej znieść, dam radę więcej znieść. Więc to było łatwe, dam radę więcej. I wtedy dopiero przystępuję do serii roboczej. Od razu, nie? Tylko oczywiście tam odpoczynek odpowiedni. Ale od razu <clears throat> przechodzę do serii roboczej i wtedy podchodzę do serii mając w głowie tak. Dam radę, bo przed chwilą dawałem radę, jest ok. Palenie mięśniowe, wytrzymam, wytrzymam jeszcze więcej.
I z takim nastawieniem podchodzę do serii wypychań i idzie, i to idzie. I to się u mnie bardzo fajnie sprawdza. Ja od tamtego czasu już mam ten swój patent mentalny na wypychanie. Oczywiście to się przekłada też na inne ćwiczenia, kiedy mi jest to potrzebne, bo ja mogę tych technik mentalnych stosować w zależności, kiedy mi one są potrzebne. Ale tutaj przykładowo mówię, kiedy ja na to wpadałem. I trzeci przypadek, bo dzisiaj o trzech takich tipach powiem, to w takich seriach już pompujących na mniejszych partiach mięśniowych, powiedzmy biceps, triceps, barki. I chodziło o co? Chodziło o to, że wiecie, jak się pompuje biceps, no to pompujesz, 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 pompujesz i kończysz i tak czujesz taki niedosyt. No niby ten mięsień jest spompowany, w sensie zrobiłeś do momentu aż już powiedzmy tego ruchu technicznego, kiedy on jeszcze ostatnie powtórzenia były techniczne, zrobiłeś to wszystko, spompowałeś, ale czujesz taki niedosyt. No i ja miałem taki niedosyt, że coś jest nie tak. I sobie stworzyłem taki patent mentalny, że robiłem tak. Załóżmy, że moją liczbą powtórzeń, które wykonuję na biceps, niech będzie 15. No i wtedy robiłem tak. Robię sobie na biceps, niech to będzie hantlą z supinacją, nie? Robię sobie, ale jednorącz. W sensie, że jedna ręka non-stop pracuje. Robię sobie 11 powtórzeń i kiedy ręka jest już w dole, mięsień jest rozciągnięty, po 11 powtórzeniu robię sekundę zatrzymania, może nawet nie całą sekundę. I w tym momencie, to jest dosłownie chwila, robię reset w mózgu, tak jakbym w ogóle od początku zaczynał serię. Tak sobie w mózgu robię taki reset i to się dzieje bardzo szybko. Zaczynam od początku, zaczynam w ogóle serię od początku. W ogóle zaczynam, nawet jakby sobie myślę coś takiego, tylko że to jest bardzo szybko. Jakby w ogóle zaczynam trening. Taki całkowity reset, zaczynam trening, nie? I liczę raz, czyli liczę od jedynki znowu. A już jestem po 11, ale mentalnie jestem na pierwszym, zaczynam od początku. I wtedy jest sytuacja, u mnie się dzieje sytuacja niesamowita, bo wtedy następuje nagle duże skupienie, Układ nerwowy jest w stanie takiej większej czujności i wtedy dopiero ja sobie liczę kolejnych 6-7 powtórzeń, ale to już są z takim pełnym zaangażowaniem. Właśnie i to pełne zaangażowanie ja uzyskuję przez ten reset po 11 powtórzeniu. I ten patent mentalny bardzo mi właśnie mi pomaga w tych takich właśnie typowo pompujących ćwiczeniach, ale również sprawdza się, jak sobie pompujesz na przykład nogi na suwnicy. Też warto, jak po prostu masz taką serię, że ile fabryka dała, tyle jedziesz powtórzeń. Czysto pompująca seria. To też może być tak, że już tobie się wydaje, że nie dasz rady. Czy to ze względu na palenie mięśniowe, czy z innych względów, że już nie dasz rady. W pozycji wyprostowanych nóg zrób sobie reset. Zaczynam od początku i jedziesz od początku i ty jeszcze z 5-6 powtórzeń dasz radę. I to jest właśnie to. To jest ten ogień, to jest ta końcówka. Bądź najlepszy w ostatnich powtórzeniach. To jest właśnie to. Więc myślę, że te trzy patenty, któryś z nich może ci się właśnie bardzo przyda, może któryś z nich da ci do myślenia, może na podstawie tych patentów stworzysz coś własnego, mentalnie, co ci pomoże w treningu. Wartością tych technik jest to, że one się dzieją w czasie rzeczywistym, podczas treningu, podczas danej serii. <clears throat> To się wszystko dzieje i zmieniasz swój mental, swoje nastawienie i to działa, bo masz bezpośredni sygnał do mózgu. Więc jeżeli coś ci się z tego spodobało, to bardzo fajnie. Myślę, że takich patentów jeszcze więcej wstawię, ale ogólnie trzeba wiedzieć, że naprawdę trening mentalny w kulturystyce, w sportach sylwetkowych, w osiąganiu własnej sylwetki, to jest moim zdaniem podstawa w ogóle do osiągania czegokolwiek, bo czy to jesteś początkujący, czy bardziej zaawansowany, każdy z nas ma w jakiś sposób ten myśli, psychikę związaną z ciałem. I oddziałując na psychikę, oddziałujesz na ciało, co jest poparte też wieloma badaniami. Także tyle z mojej strony to na dziś. Życzę wszystkiego dobrego, dobrych treningów, mentalnego nastawienia i niech moc będzie z wami!